Hejka!
Hejka!
Witamy Was w kolejnym adwentowym rozważaniu. Dzisiaj zaczniemy trochę inaczej, ponieważ wylosuję zaraz fragment z Pisma Świętego i Gabi nam przeczyta. Księga Izajasza, rozdział 55, werset 2.
Po co wydajecie pieniądze na to, co nie jest chlebem? Dlaczego się trudzicie, by osiągnąć to, co nie może nasycić? Słuchajcie mnie uważnie, a będziecie jeść najlepsze potrawy i będziecie się rozkoszować pożywnym pokarmem.
Mnie najbardziej porusza to pytanie, dlaczego się trudzicie, by osiągnąć to, co nie może nasycić? I myślę, że w moim życiu często jest tak, że szukam właśnie tego nasycenia gdzieś w świecie, słucham innych ludzi, a Pan Bóg mówi, słuchajcie mnie uważnie. I myślę, że właśnie poprzez to chce mi powiedzieć, że to w Nim jest to nasycenie i że tylko On może mnie nakarmić.
Mnie w tym fragmencie zatrzymało zdanie, żebyśmy słuchali Boga uważnie, a będziemy jeść najlepsze potrawy. I dla mnie tutaj Bóg pokazuje nam, że jeżeli my skupimy naszą uwagę na Nim, wtedy On się odpłaci i pobłogosławi nam. Te wszystkie sprawy, które wydawały się nam ważne, po prostu okażą się być niczym w porównaniu z tym, co On dla nas przygotował i czym chce nas obdarzyć w podziękowaniu za to, że jesteśmy przy Nim i trwamy.
To zdanie słuchajcie mnie uważnie skłania mnie do tego, by zadać sobie pytanie, co znaczy dla mnie słowo uważnie? Co znaczy dla mnie uważnie słuchać Boga? Czy uważność polega na tym, żeby zrobić coś jak najszybciej i zająć się kolejną rzeczą, czy faktycznie poświęcić czas i w tym wypadku poświęcić czas Bogu? Gabi, tutaj utniesz, jak będziesz montować. Dlatego pomyślmy dziś o tym, czym jest dla nas uważność, ta uważność właśnie na głos Boga w naszym życiu. I jeszcze na koniec chciałybyśmy Was zaprosić do takiego zadania z kalendarza adwentowego, aby pomodlić się dziś koronką do Bożego Miłosierdzia za osobę, która odeszła z Kościoła.
Dziękujemy za oglądanie i życzymy Wam pięknego i błogosławionego dnia. Pa, pa!
Pa, pa!
Jeszcze musimy zrobić zdjęcie na pamiątkę.
Tak.
Ale czekaj.
Dzisiaj o czym? Connecting! Ty patrzysz? To jest niesamowite. Dobrze, że to się nagrywa.